Przed chwilą skończyłam nagrywać dla Was poprzedniego vloga, a tu przyjechał kurier z paczką dla moich kotów. Są tutaj prezenty dla moich słodkich kociaków. Trochę się pogniotło, widzę tu. W takim woreczku. Czekaj. To się tak otworzy? Otworzy się. Mhm. Prędzej coś urwę tutaj. O, jest. Jest ptaszek. I są baterie na szczęście. Kiedyś zamówiłam takiego ptaszka na Temu, to przestały te baterie działać. Chociaż to też chyba jest z jakiejś chińskiej strony, bo bardzo długo szło do mnie. Niby polski sklep, ale wiecie, oni chyba też zamawiają. Ptaszek dla kotków. Tutaj zmienimy baterię. Ale jaki odgłos. Ej, to chyba są baterie, skoro to działa. Ale poczekaj. Ty już byś to porwał. Czekaj, bo nie mogę mu wsadzić tych baterii w tyłek. No czemu on nie rusza skrzydełkami? Tam było na... Filmik był taki, że rusza skrzydełkami. Już porwałeś i już pióro mu zdążyłeś oderwać. I tyle po niespodziance. Daj. Daj, Kevinku, sprawdzimy. Dasz ptaszka? Oddasz ptaszka? Zabawka na pewno go cieszy. Szalał tu przed chwilą, warczał, ale no nie mogę powiedzieć, żeby to było super wykonane.
Ty co? A ty co? Gdzie masz swoje zabawki? Gdzie je porzuciłeś już? To nie jest kalendarz do gryzienia. Idziemy robić herbatkę? Dobra, już ci dam twoje smaczki. Łapkę może daj. Daj łapę. A ptaszek podoba ci się? Tak. Bój się, że ci zje smaczki. Smaczki lepsze, tak? Dobra. Chodź. Zuzia, chodź.
Nie ma nie? Wszystko A druga zabawka to jest piłeczka, taka jak już miały, tylko tamte były, jedną od razu załatwiły, także przestała w ogóle jeździć. A tą, co też zamówiłam w jakimś polskim sklepie, jest dobra, tylko że miała piórka na końcu. I one się bardzo szybko z tymi piórkami rozprawiają, a tu ma być sznureczek. O, jest sznurek. I mam nadzieję, że ten sznurek będzie się dłużej trzymał niż te piórka.
Może to sprzeczne z intuicją, ale właśnie te drobne akcenty tworzą świąteczną energię, której oczekujemy od tego okresu.
Witajcie kochani już 6 grudnia. Mamy dzisiaj Mikołajki. Jestem ciekawa, czy ktoś z Was dostał jakiś prezent. My raczej na Mikołaja sobie nie dajemy, chyba że jakiś drobiazg, jakąś taką przyjemność. Raczej staramy się jakoś tak bardziej obdarować pod choinkę, na gwiazdkę. A herbata? A herbata wygląda mi dzisiaj na jakąś zieloną, jakąś jasną. No i miałam rację, jest to herbata zielona o nazwie Zielona Porzeczka. No i oczywiście kocia łapa. Córka dostała taki ładny sweterek na Mikołaja świąteczny od mamy chłopaka, tak? Ładny, ale nie kamerujecie. Czy chcesz różki? Różki. <laughs> Różki też mam. I jakie czadowe skarpety, bo dzisiaj jest 6 grudnia, mamy Mikołajki, stąd to całe przebranie. Różki? <laughs> Chciałam pokazać z bliska różki. Różki takie fajne spinki jak uszy renifera. Nie wiem, czy mnie słychać, bo odkurzacz tutaj jeździ. No, muszę przyznać, że w tym roku Mikołaj mojej córki był bardzo hojny. Spójrzcie, jaką pakę dostała wielką. Nie zwracajcie uwagi na ten karton, co tam jest koło drapaka, bo ona sobie coś tutaj robiła. I tak zostawiła ten karton. Zobacz, Kewinek, co tutaj jest? Zobacz, jaka paka.
Paka już na pewno była otwierana i sprawdzana. Nie będę jej tutaj grzebać i wszystkiego pokazywać, bo ona właśnie wyszła z domu. Powiedziałam, żebym sobie poszła zobaczyć, jaką ma pakę od Mikołaja. Ale myślę, że się nie pogniewa, jak pokażę klocki Lego. Ona od dziecka zresztą razem ze mną uwielbia układać klocki Lego. Miała całe farmy takie od babci dostawała, bo jej babcia tam z zagranicy przysyłała całe takie, wiecie, farmy jakieś różne, nie pamiętam już co tam dokładnie było. Jakieś domy dla lalek, nie dla lalek i różne takie. To były naprawdę ogromne takie budowle z klocków Lego. Dlatego właśnie mamy takie fajne wspomnienia. Marzy nam się dom Kevina. To nie jest pierwszy rok, w którym nam się marzy. No a tutaj dostała choinkę z klocków Lego. Także sobie będzie mogła jeszcze przed świętami ułożyć. No i oczywiście główny zainteresowany prezentami. Ja tutaj wcinam jeszcze to ciasteczko, które od niej dostałam z Kinder. Gdzie tam wchodzisz? Tak, nie kupujcie kota w worku. Dzień dobry, witam w niedzielę. Otwieramy kalendarze. Siódemeczka, też mi wygląda na jakąś chyba zieloną. No bo to jest właśnie zielona herbata 100%. Także chyba jeszcze sobie cytryny tutaj do niej dołożę i za chwilę zrobię. Szczerze mówiąc, liczyłam w niedzielę na jakąś taką smakową, lepszą niż tylko zwykłą zieloną. No i kotki, chodź. Chodźcie. Zuzia, chodź. Tu jest 8, to nie. 7 szukaj, Kevina. Gdzie jest 7? No pokaż łapką, no. Nie, tu. A tu, czekaj, tu mam bliżej. 7 u samej góry. Ej, bo chyba ktoś wam już dał, albo ja się pomyliłam. Tu jest, bo raz Zuzia nie zjadła, to ona ma. Ej, zostaw, nie otwieraj mi tych herbat wszystkich, Kevinek, to nie jest twój kalendarz. Ej, chyba wam już Oliwia dała. Zuzia, gdzie ty miałaś? Ty masz, Zuzia, bo ty nie jadłaś jednego, a tutaj siódemka jest pusta. Dlaczego? Dlaczego? Czekaj, Kevinku, ja ci dam inny. Chodź, wyciągnę ci tu Zuzę. Pewnie, że lubisz. Tylko ty się boisz, że ci znowu porwie Kevin. Bo to jest taki kocur. Niedobry czasem. Chodź tu, Kevinek, chodź. Kevin, ci. Tu masz. Chodź. Tu. Tu.
Co, Zuziczku, jeszcze czekasz? Jeszcze byś chciała? Chciałabyś jeszcze coś dostać? Jaka ty słodka jesteś. Jaka ty słodka jesteś. To jest moja herbata. To, co szeleści, to jest moja herbata. To nie jest smaczek, nie.